siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i strzał startera troszkę nam uciekł w wietrze, poszli! Startujemy, walczymy! Powodzenia wszystkim na trasie! Uważajcie na siebie i walczcie o swoje własne rekordy. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i czekamy na was na mecie. W gotowości już mamy tutaj mocno podekscytowanych zawodników Nordic Walking. Zaraz tutaj sobie sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i startujemy! Jest wystrzał startera. Powodzenia! Słoneczko już nam tutaj wyszło. Mam nadzieję, że to będą bardzo dobre dla was warunki. Pamiętajcie o czerwonych strzałkach, które wskazują waszą trasę.